Rozmawiając z dorosłymi ludźmi o tolerancji, z czasem zaczęłam rozumieć, że ona nie jest tak bezdyskusyjnie zaletą. Dzisiaj wręcz nie chciałabym usłyszeć od kogoś, że jestem tolerancyjna. Dzisiaj tolerancja jest dla mnie wręcz wadą. Małe dzieci traktujemy tolerancyjnie, no bo takie to jeszcze małe. Ale gdy ja rozmawiam z dorosłymi wspominającymi swoje dzieciństwo, to okazuje się, że tolerancja wcale im nie dawała radości, bo nie czuli się szanowani. Czuli, że po prostu im wszystko wolno. Prawda, że koledzy na, na placu zabaw zazdrościli takiemu, którego mama toleruje, że się spóźnia. Ale gdy wspomina się ten czas po latach, to mówi do mnie pacjent, jak to jest fajnie, mama szanowała kolegę, wołała go na kolację, myślała o czasie, bo jest dobranocka, a ja byłem tolerancyjnie traktowany. Mogę się bawić ile chcę. Czyli przy dobrych intencjach rodzica okazało się, że po latach ta tolerancja kojarzy się temu człowiekowi z pobłażliwością, z lekceważeniem. Yy, żyjemy w latach, w których o tolerancji mówi się jednak dalej dobrze, mówiąc o stosunku do dziecka. A co straszniejsze, mówi się o niej bardzo dobrze już w kwestiach życia dorosłego. Należy być tolerancyjnym, bądź tolerancyjny. Więc niniejszym ogłaszam, ja nie chcę być traktowana tolerancyjnie. Natomiast prawdą jest, chciałabym, by ludzie mnie szanowali. A sobie postanawiam, ja nie będę tolerować ludzi, ja chcę ich szanować. W związku z czym im bardziej mi się to uda, tym bardziej będę się cieszyć. Ale cieszę się, że do tego zmierzam. Chcę ci powiedzieć, że naprawdę, jak jesteś tolerancyjny, to też poniekąd obrażasz. Bo jakbyś mówił, a żyj sobie tak, ja się nie wtrącam, twoja sprawa, twoje życie. To nie jest kontakt osobowy. Lepiej, żebyś powiedział, ja ciebie szanuję i chcę z tobą o tym porozmawiać. Jeśli chcesz tak żyć, nawet jak uważam to za nierozsądne, to przez szacunek dla ciebie nie będę cię tolerował, tylko przyjmę to, że ty żyjesz tak. Może kiedyś ja zmienię zdanie, może ty. Jestem zawsze gotowy na spotkanie. To jest szacunek. To wszystko.